Na dworcu autobusowym w Chicago panował ten sam hałas, co zawsze. Dźwięk kół walizek, krzyki taksówkarzy i zapach taniej kawy. W tłumie ludzi, którzy spieszyli się do pracy lub wracali do domów, był on. Mężczyzna o prostym wyglądzie, z twarzą zmęczoną życiem i oczami, które widziały więcej, niż chciałyby pamiętać. Miał na imię Marek. Dla większości był po prostu kolejnym emigrantem z Polski, który próbował zarobić na chleb. Mówił po angielsku z silnym, ciężkim akcentem. W sklepach go poprawiano, na ulicy wyśmiewano, a nawet w pracy na magazynie słyszał szeptane komentarze. Ej, ten nowy, słyszeliście, jak gada? Brzmi jak z filmów o gangsterach z Europy Wschodniej. Marek nie reagował. W milczeniu wykonywał swoje obowiązki. Punktualnie, dokładnie, z jakimś niepokojącym spokojem. Nikt nie wiedział, że to milczenie kryło w sobie więcej niż nieśmiałość. Kryło tajemnicę. Po pracy zawsze znikał. Nie chodził z kolegami na piwo, nie rozmawiał przez telefon w obecności innych. Czasami tylko widziano, jak z tyłu magazynu podchodził do czarnego sedana o przyciemnianych szybach. Wsiadał, odjeżdżał i wracał po godzinie z tą samą spokojną twarzą. Pewnego dnia jeden z pracowników, młody Amerykanin imieniem Tyler, postanowił się z niego trochę pośmiać. W stołówce, pełnej śmiechu i zapachu fast foodu, Marek usiadł z boku jak zawsze. Tyler podszedł, klepnął go w ramię i z udawanym akcentem powiedział: „Ja jestem z Polonia, ja lubić pracować”. I cała sala wybuchła śmiechem. Marek spojrzał na niego chłodno. Jego spojrzenie było krótkie, bez emocji, ale coś w tym spojrzeniu sprawiło, że śmiech ucichł szybciej, niż się zaczął. „Nie znasz języka, w którym mówisz żarty”, powiedział cicho, z lekkim uśmiechem. „A są rzeczy, których lepiej nie próbować tłumaczyć”. Słowa zabrzmiały dziwnie poważnie, prawie jak ostrzeżenie. Wieczorem, kiedy Tyler wychodził z pracy, zauważył tego samego czarnego sedana zaparkowanego na rogu. Z wnętrza samochodu wysiadł mężczyzna w garniturze. Podał Markowi kopertę. Tyler tylko przez chwilę zdążył zobaczyć, jak Marek skina głową i coś mówi po polsku. Tym razem bez żadnego akcentu. Następnego dnia Marek przyszedł do pracy jak zwykle. Cichy, punktualny, niewidoczny. Ale w jego oczach pojawił się cień czegoś, co przypominało niepokój. Wiedział, że ktoś widział coś, czego nie powinien. Wieczorem przy szumie maszyn i światłach hali podszedł do Tylera. „Lepiej nie powtarzaj, co wczoraj widziałeś”, powiedział spokojnie. „To nie twoja historia”. Tyler próbował zażartować, ale jego głos się załamał. „Co to było, Marek? Co to za ludzie?” Polak tylko wzruszył ramionami. „W Polsce mówimy, że posłaniec nie jest winny wiadomości, które niesie.
I odszedł. Tamtego wieczoru, gdy wracał do domu, wyjął z kieszeni telefon z kartą, która nie miała numeru w żadnym amerykańskim rejestrze. Wcisnął przycisk i powiedział po polsku: przekazany. Wszystko zgodnie z planem. Po drugiej stronie usłyszał głos, który mógł należeć tylko do kogoś, kto nie znał strachu. Dobrze, Marek. Pruszków pamięta swoich ludzi. Ekran zgasł, a Marek wiedział, że jego życie w Ameryce właśnie przestało być anonimowe. Tydzień po tamtym incydencie w stołówce Marek znów siedział w czarnym sedanem zaparkowanym na bocznej ulicy w południowym Chicago. Deszcz bębnił w dach samochodu, a w radiu cicho grała stara polska piosenka, której słowa znał na pamięć. Czekał. W jego dłoni drżała zapalniczka z wygrawerowanym herbem Warszawy. Pamiątka po dawnych czasach, kiedy nosił inne nazwisko i miał zupełnie inny status. Drzwi samochodu otworzyły się gwałtownie. Do środka wsiadł mężczyzna o ostrych rysach twarzy i zimnych oczach. Miał na sobie skórzaną kurtkę, z której kapała woda. Marek, odbierzesz dziś paczkę, powiedział po polsku. Mała walizka, nic wielkiego. Zaniesiesz ją do magazynu jak zwykle. Marek skinął głową. Co w środku? Zapytał. Nie twoja sprawa. Ty tylko przenosisz. Tak jak zawsze. Ale tym razem coś w tonie rozmówcy było inne. Nerwowe, nienaturalne. Marek to wyczuł. Całe życie nauczyło go rozpoznawać, kiedy coś idzie nie tak. Kiedy później w magazynie otworzył torbę na chwilę, żeby sprawdzić jej wagę, zamarł. W środku nie było pieniędzy. Jak zwykle. Były tam dokumenty. Teczki, pieczątki FBI, raporty z nazwiskami, zdjęciami i adresami. Wiedział, że w tej chwili trzyma w rękach coś, czego mieć nie powinien. Zamknął torbę i rozejrzał się nerwowo. W rogu hali między paletami stał Tyler. Udawał, że sprawdza coś na tablecie, ale jego wzrok był skierowany prosto na Marka. Wieczorem, gdy Marek wracał do mieszkania, zauważył czarne suwy zaparkowane na sąsiedniej ulicy. Zbyt czyste, zbyt spokojne. Amerykanie, agenci, bez wątpienia. W środku, przy kuchennym stole, zapalił lampkę i wyjął z kieszeni stary telefon satelitarny. Wybrał numer, który pamiętał jak modlitwę. Po trzech sygnałach odezwał się głos. Halo? Mieliście mówić, co przenoszę, powiedział twardo Marek. To nie była zwykła przesyłka. Marek, czasem nie trzeba wiedzieć wszystkiego. Nie, tym razem muszę, przerwał. Ktoś mnie obserwuje. W słuchawce zapadła cisza, a potem spokojny, chłodny głos odpowiedział. Jeśli FBI cię śledzi, to znaczy, że dobrze wykonałeś swoją robotę.
Ale nie martw się, Pruszków cię nie zostawi. Połączenie zostało przerwane. Tego samego wieczoru o 2:00 w nocy ktoś zapukał do jego drzwi. Trzy krótkie uderzenia, dwa dłuższe. Kod, którego nie słyszał od lat. Otworzył ostrożnie. W progu stał mężczyzna w płaszczu z polskim akcentem i blizną nad okiem. Marek, masz kłopoty, powiedział cicho. FBI ma twoje zdjęcie. Ktoś się wysypał. Marek wciągnął go do środka. Kto? Nie wiem, ale oni wiedzą, kim jesteś. Wiedzą o Pruszkowie, o Sokołach, o przesyłkach. Na moment w oczach Marka pojawił się cień dawnego gniewu. Dawnego człowieka, którego próbował zostawić w Polsce. Więc to koniec, powiedział. Ale zanim mnie wezmą, dowiem się, kto to zrobił. W następnym tygodniu w pracy znów wszystko wyglądało normalnie. Ale Marek wiedział, że nie ma już odwrotu. W jego szafce ktoś zostawił mały karteczkę z jednym zdaniem. Nie ufaj nikomu z magazynu. Wiedział, że zaczyna się gra o przetrwanie. Wieczorem, kiedy wychodził, zauważył, że samochód Tylera stoi otwarty. Na siedzeniu pasażera leżał aparat fotograficzny. W środku zdjęcia. Jego zdjęcia z samochodu, z przesyłką, z mężczyzną w garniturze. W tej chwili wszystko stało się jasne. Marek zrozumiał, że zdrada przyszła nie z Polski, nie z mafii, ale stąd, z Ameryki. Od człowieka, który śmiał się z jego akcentu. W jego oczach pojawiła się nowa iskra, nie gniewu, nie strachu. To była determinacja. Od momentu, gdy Marek zobaczył zdjęcia w samochodzie Tylera, wszystko w jego świecie się zmieniło. Czuł, że coś w nim pękło. Ten cienki most, który oddzielał go od przeszłości, od dawnego życia w Polsce, od Sokoła, jak kiedyś nazywali go ludzie z Pruszkowa. Próbował być kimś innym, zwykłym robotnikiem, emigrantem, anonimowym człowiekiem. Ale nie można uciec przed własnym cieniem. Tej nocy Marek nie wrócił do mieszkania. Zatrzymał się w motelu na obrzeżach miasta. Pokój pachniał starym dymem i kurzem, ale miał jedno – ciszę. Usiadł na łóżku, wyciągnął z torby mały notatnik. W środku były nazwiska, kilka stron zapisanych drobnym, równym pismem. Ludzie z przeszłości, łącznicy, agenci, informatorzy. Obok każdego nazwiska znak. Niektóre przekreślone, inne podkreślone czerwonym długopisem. Dodał nowe imię – Tyler Morgan. Pod nim napisał jedno słowo – zdrada. Następnego dnia w pracy udawał, że nic się nie stało. Wchodził, pracował, wychodził, ale każdy jego krok był zaplanowany. Wiedział, że FBI ma na niego oko, więc musiał działać ostrożnie.
Używał telefonu jedynie z motelu, nigdy z własnego. Zmieniał trasy powrotu, obserwował cienie w witrynach sklepów. Wieczorem poszedł śladem Tylera. Nie musiał długo czekać. Młody Amerykanin po pracy spotkał się z kimś w czarnym suwie. Rozmawiali krótko, po czym Tyler podał coś, kopertę. Marek obserwował z dystansu, stojąc w cieniu pod wiaduktem. Znał ten gest. Tak wyglądały wszystkie przekazania, które sam wykonywał dla Pruszkowa. Więc to ty, pomyślał. Zdradziłeś mnie, żeby ocalić siebie. Następnej nocy, o północy, Tyler wracał do swojego mieszkania. Wszedł do środka, zapalił światło i wtedy go zobaczył. Marek siedział przy stole spokojnie, z rękami splecionymi na blacie. Co ty, jak się tu dostałeś? Krzyknął Tyler, chwytając za telefon. Nie rób tego, powiedział Polak cicho. To nie rozmowa na policję. Tyler cofnął się. Zobaczył coś w oczach Marka, czego nie rozumiał. Nie był to gniew, raczej żal. Dlaczego? Zapytał Marek. Dlaczego to zrobiłeś? Tyler milczał. W końcu wycedził. FBI obiecało mi ochronę. Pieniądze. Powiedzieli, że wiesz za dużo, że jesteś częścią siatki z Europy. Marek uśmiechnął się gorzko. Nie wiesz nawet, czym jest Pruszków. My nie byliśmy siatką, my byliśmy rodziną. Wstał powoli i podszedł do okna. Na zewnątrz padał deszcz, a ulica tonęła w pomarańczowym świetle latarni. Wiesz, co mówili o posłańcach? Że nie ponoszą winy za wiadomości, które niosą. Ale to kłamstwo. W Pruszkowie za każdą wiadomość ktoś płacił. Zawsze. Odwrócił się i spojrzał na Tylera. Wiesz, co jest najgorsze w zdradzie? Że nie przychodzi od wroga. Nie podniósł ręki. Nie zrobił mu krzywdy. Po prostu odszedł, zostawiając go z jego własnym strachem. 2 dni później Tyler zniknął. Jego samochód znaleziono na parkingu nad rzeką, a mieszkanie było puste. FBI przesłuchiwało pracowników magazynu, ale nikt nic nie wiedział. Marek wiedział, że to nie on go zabił. Pruszków miał długie ręce, nawet tutaj. Zrozumiał, że jego powrót do przeszłości został przesądzony. Tego samego wieczoru otrzymał wiadomość. Krótki SMS na stary numer satelitarny. Wracasz do gry. Ostatnie zlecenie. Patrzył na ekran przez długą chwilę. Wiedział, że jeśli odpowie, nie będzie już odwrotu. Ale nie mógł udawać, że wciąż jest tylko zwykłym robotnikiem. Napisał jedno słowo. Zgoda. Ekran zgasł, a wraz z nim resztki jego spokoju. Marek czekał na ten moment z mieszaniną niepokoju i rezygnacji. Wiedział, że to nie była prośba.
To był rozkaz. Gdy Pruszków mówił ostatnie zlecenie, oznaczało to tylko jedno: albo wrócisz, albo znikniesz. Spotkanie odbyło się w opuszczonym magazynie na obrzeżach miasta. Betonowy budynek stał jak relikt innej epoki, pachniał rdzą i kurzem. W środku, przy stole oświetlonym jedną żarówką, czekał człowiek, którego Marek nie widział od ponad dekady. Witamy z powrotem, Sokole, powiedział mężczyzna, a jego głos był spokojny, niemal przyjacielski. Myślałeś, że możesz nas zostawić? Marek skinął głową. Nie myślałem, że to możliwe. Po prostu próbowałem zapomnieć. Zapomnienie to luksus, którego my nie mamy. Na stole leżała koperta. W środku zdjęcie mężczyzny, którego Marek nigdy wcześniej nie widział. Amerykanin, w średnim wieku, elegancko ubrany, uśmiechnięty. Kto to? Zapytał. Agent federalny. Nazwisko Robert Harris. Ten sam, który prowadził obserwację twojego magazynu. Przerwał na chwilę. To on zabił twojego łącznika w Nowym Jorku. Marek spojrzał na zdjęcie uważnie. Mam go zabić? Nie. Masz dostarczyć coś, co on uważa za dowód. Teczka, którą sam przekazałeś. On myśli, że w środku są raporty FBI. W rzeczywistości to jego własny wyrok. Marek nie odpowiedział. Wiedział, że nie chodziło tylko o teczkę. Chodziło o test. Pruszków chciał zobaczyć, czy Sokół nadal jest lojalny. Nazajutrz spotkał się z Harrisem w kawiarni w centrum. Agent był uprzejmy, zbyt uprzejmy, tak jak ludzie, którzy wiedzą, że mają przewagę. Panie Kowalski, powiedział, używając jego prawdziwego nazwiska, wiem, kim pan jest. Wiem, co pan zrobił w Polsce. I wiem, że nie przyleciał pan tu tylko dla pracy na magazynie. Marek milczał. Jego twarz była jak maska. W tej teczce, powiedział w końcu, kładąc ją na stole, jest wszystko, czego pan szuka. Harris uśmiechnął się, ale w jego oczach widać było nieufność. Pan wie, że to nie koniec. Współpraca z nami może uratować pana życie. Marek pochylił się lekko. Jego głos był cichy, niemal szeptem. W Polsce nauczyliśmy się jednego. Życie, które trzeba ratować, już nie jest życiem. Wyszedł, zostawiając agenta z teczką. Kiedy przeszedł przez ulicę, zobaczył w szybie odbicie, czarne suwy, dwóch ludzi z krótkofalówkami. Wiedział, że to pułapka. Zanim Harris otworzył teczkę, włączył się sygnał alarmowy. W środku zamiast dokumentów znajdował się mały ładunek. Niewybuchowy, ale z farbą i mikrochipem. Środek był oznaczony.
Wszystko, co dotknęło farby, było teraz śledzone przez ludzi Pruszkowa. Kilka godzin później Marek siedział w samochodzie przy rzece, patrząc na błyski syren w oddali. Wiedział, że FBI będzie chciało go dopaść, ale też wiedział, że Pruszków znów jest o krok przed nimi. Zadzwonił telefon. Dobra robota, Marek, powiedział głos z Polski. Ale to nie koniec. Ten człowiek, Harris, ma kontakty głębiej, niż myśleliśmy. Może dotrzeć do nas? Marek zaciągnął się papierosem. Nie do mnie, odpowiedział chłodno. Do mnie już nie dotrze. Zgadza się, powiedział głos. Bo ty wracasz. Bilet do Warszawy, jutro rano. Połączenie się urwało. Marek siedział długo w milczeniu. Patrzył na swoje dłonie. Stare, zniszczone, na nadgarstku wytatuowany mały symbol, sokół z rozpostartymi skrzydłami. Znak, który kiedyś był jego dumą, a teraz był jego przekleństwem. Wiedział, że powrót do Polski nie będzie nowym początkiem. To będzie koniec, taki, który zawsze czekał na ludzi z Pruszkowa. Warszawa przywitała go mgłą i ciszą. Lotnisko było jak z innego świata, zimne, bezosobowe, a jednocześnie znajome. Gdy Marek stanął na płycie, poczuł ciężar wspomnień, który spadł na niego jak ołów. 10 lat ucieczki, 10 lat ciszy, a mimo to każdy krok po polskiej ziemi przypominał mu, kim był naprawdę. Na parkingu czekał czarny Mercedes z przyciemnianymi szybami. Z tylnego siedzenia wysiadł mężczyzna w płaszczu z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Sokół wrócił do gniazda, powiedział, otwierając drzwi. Wsiadaj, chłopie. Stary chce cię zobaczyć. Samochód ruszył w stronę Pruszkowa. Ulice były inne, nowoczesne, pełne kolorowych reklam. Ale duch miasta pozostał ten sam, ciężki, lepki od historii, której nie dało się zapomnieć. Marek patrzył przez szybę, a każda mijana ulica była jak rana, która znów zaczyna krwawić. W willi na obrzeżach miasta czekał on, dawny boss, teraz siwy, ale wciąż z tą samą iskrą w oczach. Sokół, sokół, mruknął, wstając zza biurka. Myślałem, że już nie wrócisz. Nie miałem wyboru. Zawsze masz wybór. Tylko czasem ten drugi oznacza śmierć, uśmiechnął się chłodno. Usiądź. Musimy pogadać o starej sprawie. Na stole leżały te same dokumenty, które Marek dostarczył Harrisowi. Teczka, którą uważał za misję ostateczną. To pułapka? Zapytał cicho. Dla ciebie? Nie. Dla niego, tak. Ale FBI zniknęło z radarów. Harris nie żyje. Boss nalał dwa kieliszki wódki. Więc pytanie brzmi, Marek, kto gra z nami? Marek spojrzał na niego ze zmęczeniem. Ja już nie gram. W pokoju zapadła cisza.
Stary boss wstał powoli, podszedł do okna i zapalił papierosa. Wiesz, co mnie najbardziej boli, Sokole? Nie to, że chciałeś odejść, tylko to, że naprawdę wierzyłeś, że możesz. Zanim Marek zdążył odpowiedzieć, drzwi otworzyły się gwałtownie. Dwóch uzbrojonych mężczyzn wpadło do środka, a trzeci trzymał telefon. Na ekranie nagranie z kamery z Nowego Jorku. Widać było, jak Marek przekazuje teczkę Harrisowi. Zdradził nas, powiedział jeden z nich. On współpracował z nimi. Boss spojrzał na nagranie, potem na Marka. W jego oczach pojawił się żal, nie gniew. Zawsze wiedziałem, że masz za miękkie serce, skinął głową. Ale nie spodziewałem się, że naprawdę wybierzesz ich. Marek próbował coś powiedzieć, ale wtedy poczuł lufę pistoletu przy karku. To nie tak, wyszeptał. Nie wiedziałem, że nagrywają. To była pułapka. Każdy tak mówi, Sokole, odpowiedział boss spokojnie. Ale zasady są zasadami. Strzał nie padł od razu. Boss odwrócił się plecami, jakby nie chciał patrzeć. Wyprowadźcie go. Zabrali go do lasu za Pruszkowem w miejsce, które znał z dawnych czasów. Kiedyś zakopywali tu ciała tych, którzy złamali kodeks. Teraz on sam szedł tą samą ścieżką. Śnieg skrzypiał pod nogami, a w powietrzu czuć było zapach benzyny i zimy. Masz ostatnie słowa? Zapytał jeden z ludzi, odbezpieczając broń. Marek rozejrzał się po lesie, po nagich drzewach i ciemnym niebie. Powiedzcie mu, że wróciłem jak kazał, uśmiechnął się gorzko, i że nie żałuję. Strzał rozbrzmiał krótko. Echo niosło się między drzewami, a śnieg pochłonął dźwięk. Kilka dni później w jednym z magazynów w Pruszkowie stary boss otworzył paczkę przysłaną z Ameryki. W środku była koperta z listem napisanym ręką Marka. Nie można służyć dwóm światom. Ja próbowałem i przegrałem, ale jeśli to czytasz, to znaczy, że FBI już wie, gdzie szukać twoich ludzi. Nie robię tego dla zemsty. Robię to, żeby historia się skończyła. Boss odłożył list powoli, bez słowa. Zrozumiał, że Sokół nigdy nie był zdrajcą. Był tylko człowiekiem, który próbował się uwolnić. Za oknem padał śnieg. Nad Pruszkowem panowała cisza. A gdzieś daleko, wśród białych pól, pod jednym z drzew leżał człowiek, który kiedyś był tylko posłańcem i którego polski śmiech zamienił w legendę.